Aha.
A no.
Sensor ma...
Okej.
Aha.
Co masz?
A, Osema, kurwa. A ten jest to, ten.
Aha. Super.
Fajnie, <laughs> fajnie będzie.
Jak to było?
Dobry.
Pamiętam nazwę.
Dobry. Dobry. Bardzo dobry.
O.
Ty, dobrze to jedzie na śniegu.
No dobrze, dobrze.
Mi się też dobrze trzyma, bo jest wolny.
<laughs>
To co? Ja mam co narzekać. Że to też nie mogę narzekać, bo dziadostwo dostałem.
Dobra, zobaczmy, co dostaniemy. Pierwsze okrążenie wygrane, czuję się ten randomowy moralnym zwycięzcą.
Intruder? Może Intruder. A.
Aha, równo, oczywiście.
Proszę coś fajnego, proszę. A, Insurgent.
Chłop ma audicę, nie?
Zajebiście.
Mam audicę, tak.
Teraz weź tym klocem goń. No.
Gonię, masz rację.
No, kuźwa, klocek bym dostał, kuźwa.
<laughs> Klocek Lego.
To nie to nie skręca w ogóle.
Zobacz.
O, ja też.
Oj, będzie prosta, przetestujemy.
O.
<laughs>
Uuu, mój! O, mam audicę.
Mam Batmana, zobacz jak.
Co ty ga...
Bezużyteczny w tym przypadku.
No, w sumie.
Jak? Patrz.
Chociaż... Nie, dobra, dobra, no.
Gokart.
Okej.
I znowu prosta, lecimy.
Nie obracaj mnie. No.
O, Mesa. No to już jest gorzej.
To, że wszyscy gokartów nie mają, byłoby śmiesznie.
Ignus bojowy, o kurde, dobra.
Ale Ignus bojowy jest mocny akurat.
Tak, tak.
Ignus.
Tam podejść, superowo, no, super, super, super.
Tak. Miałem go na tamtej mapie i goniłem ładnie.
A tamtej mapy to ten, no.
Ten. Ten, co?
To masz kółka.
Ten.
No to jest... No to masz już metę, to już...
Masz kółka. Kurczę, za szybka mapa.
Aha.
No.
Nebula Turbo.
O!
Ja
O kurwa.
O kurwa!
PD.
Ale nie. Uuu!
O kurde! Kto wygrał?
No, blisko było. Ty, ty, ty.
Ja pierdzielę. Ale styk.
No jedź!
O.
Satan Claus versus Santa Claus. To jest chyba...
Co ty mówisz, Max?
Michaela odwali.
Satan Claus.
Tamtego wyścigu Michaela wyrąbało normalnie.
Uj, lecę. Nie, bo nie
Dobra.
Oho.
lecę, nie. Dobra, ale jednak lecę.
Aha.
Nie!
Nie było.
Ale...
O kur...
Dobra.
Ale...
O!
Chodź ty, chodź ty. O, co jest?
Dobra, lecę dołem, pierdzielę.
O!
Nie!
Michael, gdzie jesteś? A, nie ma.
W dupie.
Nic.
Bomba klas.
A nie? Czy nie?
Aha, to coś takiego będzie. Już kiedyś coś podobnego graliśmy.
Nie! Nie udało mi się. Ja pierdolę.
Mhm.
Skurwysynu. <laughs> Nie pojedziesz. A nie! Czekaj!
<laughs>
Nie byłeś pierwszy. Czy byłeś?
Dobrze, dobrze, okej, okej.
<laughs> Nie był pierwszy.
Dobra.
Dobra.
Mazu będzie spalony.
Tak.
Co?
Będzie spalony, Mazu.
No,
No. Ja...
Tak, tak, tak.
No. Święta są, zostawcie mnie w spokoju, chociaż raz w roku.
Ja
Jakie święta?
no już tam.
Koniec świąt.
Masz Mikołaja, to tam
Nie mam. Skasowałem.
poszedł po mleko, nie wrócił.
kasowałem.
On mnie dogania. Mikołaju, broń mnie.
Wstaję.
A.
Aha. No wiesz ty co, chciałem trika zrobić.
Dobrze.
<laughs>
No jaku, wieśniaku. Janek pierwszy.
Mhm.
A ja go już wybiłem, teraz cię wbiję. <laughs>
O.
Nie, nie udało się.
Ty gnojaku kolejny.
No i dobrze. Kogoś muszę bić.
No to pierwszego.
No ty byłeś pierwszy.
No gdzie?
Dobra.
O.
Okej. Może nie?
Zostaw. No, no, no.
O! <laughs> Będę dalej, okej.
To było zarobiste. Jak zrzuciło.
No.
Obrotuwa.
Mazu, dobra.
Tak, to mój nick. Tylko że Janek jest pierwszy.
Nieprawda.
Prawda? Janek jedzie na pusiaka.
Nic nie zrobię i tak.
Michael Bigo.
Jakby mi to wyszło wcześniej, na początku, to może było fajnie, ale tak to kur.
Ale nie siebie.
Ile to ma checkpointów? Kurczę.
9.
6, 9! Siostry na 9.
<laughs>
No, ja pierdolę.
Janek!
Co? O kurde.
Dobra! <laughs>
Ojej. Niedobrze.
Metka będzie zaraz.
Nie jest dobrze.
No chyba zawrócicie i będziemy mieli metę już.
No tak.
Aha. Janek wygra.
No.
Jest! Dobra. Użyłem triku do Damianek twojego.
No właśnie. Zakręcić boosta i no.
No, tak szybciutko, no.
Ja też chciałem, tylko że ja liczyłem
To jest dobre, tak.
Na spacji.
na to, że ten mnie uderzy i chciałem się obronić.
Właśnie widziałem.
To trzeba, wiesz, tak no szybciutko na spacji, ten. Okej.
Aha.
Po co ci to? Po co? Po co? Po co?
O, dup.
<laughs>
<laughs> Teraz wiedź. <laughs> To jest super. <laughs>
Nie mogę.
Czemu że nie wyłączyłem nagrywania?
<laughs> Tak.
Kawa, kawa.
Godzinna.
Znaczy ona trudna nie była, nie? Tylko była czasochłonna.
Buzię widzę. Buzię widzę. Fajne malowanie z rybą.
O, o, co jest?
O.
Ktoś wypadł.
Tak jest już, okej.
Fajne to wygląda. Łap mnie.
Wow.
Łeło.
<laughs>
Tak, tak robią, <laughs> tak robi sygnał, tak, łeło. Słyszę, łeło.
Tak. O, w karbonie maski, okej. Nie. Albo nie, no czarne w sumie. Po prostu czarne, tak.
Kurde.
Wojskowe barwy. Nie no, fajne, fajny skill to jest fajne miejsce, ten. Face to face.
Szkoda, że nie random. Ja bym tu widział randoma.
No nie. Ja się sam wywalam jak coś, także.
Mhm.
A.
Nie trzeba bić.
Dobry, pomóc?
Nie. Nie trzeba.
No to nie. Ale jak tobie pomóc?
Jaka
Teczka, no nie trzeba, dzięki.
okej.
Piłka! Wracaj. O kurde. O, wywaliłem piłkę z mapy. O. Chce ktoś przetestować tą linię lotniczą?
Nie.
Dawaj. Wii. I do tyłu.
Pewnego dnia. A ty sobie jedź.
No, nie no.
To teraz? Ijo, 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 ijo. O.
Ijo, ijo.
Sygnał przepuścił.
Tak, kurwa, sam się wyjebałem. Odbiło mnie, podbiło mnie, kurwa i...
O.
O. To jest niemiłość. Co jest? Fajna buzia.
Dzięki.
<laughs>
Ja też.
Nie mogę tam.
<laughs>
Mam nadzieję, że na meetupie dużo wpakujesz do procentów.
O,
Oj, no witam, sorry.
o, witam.
To trochę procentów przyjmie. Chociaż jeszcze nikt nie odpowiedział, więc na posta, więc
O.
No ja nie muszę się odpowiadać, bo wiem.
no ty to wiesz, że będziesz. To jeszcze nie wiadomo gdzie.
Nie, no zostaw. O ile w Polsce to luz.
O nie.
O.
No. Raczej tak. Jakieś jeziorko czy coś?
No.
A. Co jest?
Meetupik.
Tapi?
No.
Kiedy?
Planujemy. Nie pamiętam dokładnie.
No.
Ostatni tydzień lipca chyba to był?
Mhm. Okej.
O Jezus.
Gdzieś bliżej okolic Janka, bo...
O! Mhm. No i początek sierpnia właśnie ten. Do Karpacza znowu. Będzie wyjeżdżałem.
No niestety ja mam tylko wtedy <laughs> urlop, więc no.
No, no, no.
W tym roku no to tak, no to mam styczeń, tydzień, później mam właśnie tydzień lipca, końcówkę lipca, później mam dopiero grudzień, więc no.
Ja...
O nie, wydupiłeś Damianka.
O! <laughs> Nie, nie, no ja chciałem jakoś fajnie tak przyjechać, ale...
Ale prawie wylądowałeś na tą platformę.
No, no, no właśnie. Też.
Chce coś tako? Ja bym zjadł.
A, zjadłem, no.
No nie kręć się.
Też się kręcę. O, dobra, już nie. Więc jest planowany. Jakieś ognisko. Coś Damian, ten Kwaczor mówił, że jakieś łowienie.
Kurde, no pewnie.
Coś mówił?
Cześć.
O.
O! I... E. E.
O. Obróć się, obróć się, samochodziku, nie rób tego.
No jest mieszkańca.
Nie!
Ktoś na boku leży.
Nie! Nie chciałem.
O.
Czekaj, nie wiem, którą stroną, dobra, jedźcie tam. Aha, głośniejszy.
No, no.
Kurczę, jutro do roboty, nie chce mi się.
Nic.
Zwłaszcza, że cały dzień.
A dzisiaj nocka.
Zaczynam o 7 i kończę chyba o 7. O, jakie drifty buggy rampami.
O.
O, jest
O, ale skręciło. Poodbijało. O, mamy... Nie, nie mamy to samo. O,
O.
Nie.
sorry, <laughs> nie widziałem.
O.
Boom. O, karetka znowu.
Dźwięk.
Ale odbiło.
Co?
O!
No nie.
O!
Sorry.
Nie tą stronę. <laughs> Jedź. Samochodziku. W sumie dzisiaj miałem PlayStation 3 naprawić.
O.
Bo mi coś nie chce ten nagrywarka do konsol go złapać. Nie wiem, czy
Mm.
łapie PS5, a trójki nie chce, chociaż powinna. GTA nie mogę 4 grać i wrzucać.
Mm.
O, co to było? O nie, Damianek!
Aha. No.
Widziałem to.
Zawalona góra.
W sumie Janek i my się musimy na Way Outa umówić.
Mhm.
Wypadałoby.
Małe, spoko. No, giereczka. Oglądałem.
Też oglądałem, ale chciałem przejść ją.
Hmm?
Zwłaszcza, że niedługo.
Przejdzie się.
Ale nie wiem, czy jeszcze przed Nowym Rokiem, czy już po.
Znaczy po... Czyż... Zobaczymy.
Bo przed, no to jedynie wtorek. Bo w środę to...
Tak.
Wow.
O nie!
To za piesek.
<laughs> No, chciałem uderzyć, bo trzeba zwolnić.
O jedź. O, prawie wypadłeś.
<laughs> No.
Bo w środę Sylwestra to nie wiadomo.
O.
Też fajnie by było powtórzyć live'a, zrobić podobnego co na święta.
PD.
Sylwestrem z Mazem.
<laughs> Ja będę spał, bo pierwszego na rankę. Na rano.
Oj.
O. To nie, ja mam pierwszego wolny. O, nie wiedziałem, którą stroną.
No właśnie też tak. Chciałem środkiem, a tak nagle ziu.
Sylwestrem z Mazem.
O nie, rowerek. Ostatni.
Oj.
A.
Niedobre nowinki. O, nie. No.
Ty, rower ma dzwonek.
No co ty?
Nie wiedziałem, tak szczerze powiem.
Aha.
Okej.
Bo nie widać, że ma dzwonek, wiesz. Na rowerku nie jest.
Ereta. Ereta. Muszę mordę, driftem lecym.
Cóż. A ty.
Już tak koło zahaczyło, że drift nie działa. Łożesz!
Dancing through the storm.
Uuu. A to ten rowerek, o Boże. Dobra.